Wieczór zapadał szybko nad amazońską dżunglą, kiedy w wiosce Mayapo nad rzeką Picha u Indian Machiguenga montowaliśmy hamaki. Nauczyłem się wówczas specjalnego węzła, który niezależnie od obciążenia nigdy się nie zaciągnie, nie będzie problemu z jego rozsupłaniem, ale o tym innym razem. Wówczas cały nasz dobytek przełożyliśmy już do hamaków, nic tam nie może zostać na ziemi, bo około 18, gdy robi się ciemno w ciągu kilku minut, na łąki wychodzą serpientas, czyli węże. Poszliśmy do chaty znajomej gospodyni, byliśmy tam już drugi czy trzeci dzień, więc już cała wioska nas znała, co więcej zaakceptowała nas, więc zostaliśmy zaproszeni na rybkę. Siedzimy przy takim stole wystruganym z palmy czonta, na ławie wystruganej, zgadnijcie z czego. No i widzimy, że na ruszcie metalowym, nie z palmy, piecze się rybka. Nieduża, mogła mieć 60 centymetrów. To są takie rybeńki, które łapie się przez zanurzenie haczyka, tak paskudnego, że najgłupsza ryba nie powinna się na to złapać, ale się łapią. No i ta rybka w całości, tylko wypatroszona, się dla nas piecze. Z Agnieszką i Emilem czujemy, że żołądki nam już się przyklejają do kręgosłupa, więc czekamy grzecznie konwersując z gospodynią. Przy czym Agnieszka i ja z bardzo kiepskim hiszpańskim, no i Emil z biegłym. Udając, że rozumiem, o czym akurat opowiada gospodyni, pokazując jakieś sieci, sznurki, nitki, kątem oka coraz bardziej zerkam w ciemny kąt chaty. Nie trudno tam o ciemne kąty, bo na środku paliła się tylko jedna świeczuszka i w tym kącie półciemnym siedzi starsza pani. Wręcz staruszka.
Przy czym nie powiem, ile miała lat, bo to jest kultura, w której ludzie 40-50-letni to już jest rada starców. Bardzo szybko się starzeją, bardzo szybko chorują, umierają, tracą zęby, więc zupełnie inną miarę przykłada się do nich i do nas. No ale staruszka sobie siedzi, nie? Taka przygarbiona, ubrana w taki jakiś sweterek, chustę, coś takiego. Oni niestety nie chodzą już w tradycyjnych szatach machigenga, czyli takich w pasy, bo niegdyś takie tkali przez wiele, wiele pokoleń, jeszcze 20 lat temu podobno tkali. I jedyna różnica między szatą Indianki i Indianina Machigenga była taka, że Indianin miał pasy w pionie, a Indianka w poziomie. Dziś niestety ci ludzie chodzą w różnych dostarczonych im szmatach, więc zanika tradycja przygotowywania szat swoich, osobistych, zgodnych z wiedzą babek i dziadów. Ubrana więc w jakąś chustę obiera ziemniaki. Ale myślę sobie, jakie ziemniaki? No Peru wprawdzie jest ojczyzną ziemniaka, ale oni w zasadzie nie jedzą ziemniaków, zwłaszcza tam w dżungli, kiedy nie ma gdzie tego uprawiać. Przyglądam się lewym okiem, prawym, nawet obydwoma. No i widzę, że to nie ziemniaki, że to jest maniok, który na pierwszy rzut oka może przypominać ziemniak. Jest obierany, cięty na kawałki, wypłukiwany z bardzo gorzkiego i toksycznego soku. No i ta pani to właśnie robi. Tnie na kawałeczki po obraniu i wypłukuje, przepłukuje. I wrzuca do wielkiego gara, potężny, zardzewiały gar, w którym pewnie praprababcia jakichś konkwistadorów robiła pranie albo zupę dla całej armii. I w tym garze tak już do połowy tego manioku jest nasypane. Ale co mnie zaciekawiło, oprócz tego, że rybka tam już dochodziła, Emil wprawdzie twierdził, że może ją zjeść nawet na surowo, ale ja poczekałem, aż dojdzie. Ale zainteresowało mnie to, że co któryś kawałek, taki z mniejszych, wypłukanych, ta pani ukradkiem bierze do ust. Gryzie, żuje i wypluwa z powrotem do tego gara. No i znowu obiera kilka kawałków, po czym następny. Ja już się domyślałem, co robi. Ale wolałem sobie tego nie nazywać po imieniu, bo jak wróż przewidziałem, co się stanie o poranku. Rybkę zjedliśmy, życzyliśmy wszystkim dobrej nocy i zawieśliśmy w swoich hamakach, zasypiając niemal natychmiast. Koło 7 rano, czyli godzinę po świcie, Budzi mnie odgłos nawołujący nas, ale komu się chce wychodzić o 7 rano z hamaka. Więc widzę, że pani gospodyni biegnie w naszą stronę. Już czuję ciary na plecach, bo widzę w jej ręku dzbanek. Nie żeby z jakiejś tykwy, no dzbanek plastikowy, popękany, takie paskudztwo gdzieś tam z cywilizacji przywleczone. I w środku żółty płyn. No na szczęście nie jest to mocz pawiana, ale ja nie wiem, co było gorsze, bo niosła do nas 1,5 litra chiczy. Chicza to jest alkohol uzyskiwany z fermentacji manioku. No innych rzeczy też, ale głównie maniok tam się dodaje. Ale co zrobić, żeby w ciągu jednej nocy duża ilość manioku sfermentowała? Trzeba do fermentacji dostarczyć enzymy. A gdzie są enzymy w dużych ilościach? No w paszczy bezzębnej babci, która się ślini cały czas. No i pani nam nalewa do takich grubych szklanek, może ktoś pamięta musztardówki, do grubych szklanek nam nalewa te chicze i mówi: spróbujcie, spróbujcie, wyszła bardzo dobra. A ja mam przed oczami tę babcię. A tu proszę produkt. I myślę, wypiję szybko, bardzo szybko duszkiem, to zanim mój mózg przyjmie do wiadomości, że piję coś, co powstało w wyniku przeżuwania przez babcię manioku, no to już będę miał w żołądku, będę miał to z głowy. No i ten 4% alkohol, który smakuje trochę jak zepsuty sok, jak jakieś takie piwo słabe. Wygulgałem duszkiem do zera zupełnie i taki zadowolony. Pani pyta, dobre? Dobre. O, bardzo się cieszę. Myślę, ja też już przełknąłem. To ci naleję jeszcze jedną szklaneczkę. Czasem nie jest dobrze za bardzo chwalić potrawy i napoje. Musiałem w rezultacie wydoić tych szklaneczek 3, czego wam nie życzę. A już w następnej opowieści bohaterem będzie zadek babci z jajami. I też nie w Polsce.